Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny. Zapraszam na jatkę jak za starych dobrych czasów na Ensku. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Bohaterem gry jest The Assassin z klanu Weban. No i mamy ISA 6. Jak się okazało, on jeszcze coś potrafi. Tu oczywiście losowanie na ósme poziomy, także ma kilka ósemek, siódemki, szóstki, które już są później bezdyskusyjnie przebijalne. W zasadzie siódemki nie ma szóstek. 175 penetracji na zwykłym pocisku, 217 na pocisku premium. No i patrzmy, co się będzie działo. Mamy już tutaj FCM-a. On oczywiście nie będzie trudnym do przebicia zawodnikiem dla naszego bohatera. Tu na Ensku w tym miejscu bywa różnie, albo się bardzo dobrze wychodzi na tym, że się tak ostro wjeżdża, albo mamy rape z drugiej strony i nic nie jesteśmy w stanie zrobić. FCM postanawia się wycofać, no i to jest niestety urok ISO 6 i jego 175 penetracji, że bardzo często okazuje się, że strzelając w gąsienicę tylko i wyłącznie ją zdejmujemy bez obrażeń. W ISie trzecim jest zupełnie inaczej, bo najczęściej wchodzi z obrażeniami. Niewykluczone, że IS-6 wkrótce dostanie obiecanego buffa do penetracji. Miało być już z tym patchem, jednak WG czasowo odłożyło w czasie buff tego czołgu, a szkoda, mamy pierwszego zabitego przeciwnika, 1102 obrażeń, 1000 zatrzymane na pancerzu. Pancerz ISA 6 to jest coś, co dalej tak naprawdę robi bardzo dobrą robotę. Udało się zabić drugiego Defendera, na szczęście nie musiał na niego przodem wyjeżdżać. Legendy głoszą, że ktoś kiedyś ze zwykłej amunicji przebił Defendera w dolną płytę. Jak jest? No cóż, tego chyba nawet najstarsi górale nie wiedzą. 2 do 2, także bitwa cały czas wyrównana. Nasz bohater już 1593 obrażeń, dwóch zabitych przeciwników. No i zaczyna się objeżdżanie. Miejmy nadzieję, że szczęśliwie uda się troszkę jeszcze zrobić obrażeń. Bardzo dobre losowanie, prawie 450, w zasadzie 450 bez jednego. Wjeżdża następna ekipa, na którą warto teraz wycelować. Zwróćcie uwagę, strzela tylko i wyłącznie ze zwykłych pocisków. Jest oddany strzał Su-122-44. Szczęśliwie do naszego bohatera tylko i wyłącznie w gąsienicy. I zwróćcie uwagę, już otrzymał kilka trafień, kilka na gąsienicę i cały czas ma 1550 punktów życia, także można by powiedzieć, że elegancko. W tym momencie traci pierwsze punkty życia. Niestety źle pocelowane, źle wycelowane i poleciało na dolną płytę pod takim kątem, że nie miało szans żadnych to wejść. Podejmuje decyzję o delikatnym wycofaniu się. To jest bardzo dobra decyzja, ponieważ Ten Tiger 1 nie będzie w stanie zadawać mu obrażeń. Tiger 2, który ma stokową wieżę, zupełnie go ignoruje, co jest oczywiście jego błędem, ponieważ już może wybrać następny czołg i jechać czymś innym. Już mamy 3461 obrażeń. Tygrys otrzymuje trafienie za 373, także tym razem RNG nie było zbyt łaskawe. 5 do 6, kontowanie się, no i spokojnie, spokojnie jest czwarty zabity przeciwnik. Tutaj mamy Tigera P, on nie będzie jakimś wielkim wyzwaniem, szczególnie że nasz bohater ma, niestety nie trafił tego strzału. Nasz bohater ma jeszcze 1303 punkty życia, czyli statystycznie musiałby co trzeci strzał przebijać Tygrysa, żeby Tygrys miał szansę go wykończyć. W tym momencie wchodzi za 402, zostaje mu tylko 98 punktów życia, także równie dobrze można by załadować pocisk odłamkowo burzący i również byłoby po zawodach. Tiger P w garażu zostały dwa zwykłe pociski, 8 pocisków premium i dwa pociski odłamkowo burzące. Wizjer naprawiony na ten moment 4373 obrażeń, 1165 po podświetleniu bądź po gąsienicy, raczej to drugie. No i zaczyna się oblężenie. Przed chwilą było 7 do 11, teraz jest 8 do 11. Zostały 4 niszczyciele, jedna artyleria, czołg lekki, czołg średni, na jeden czołg ciężki, dwa niszczyciele i artylerię. Prawie 5000 obrażeń, także to już jest rewelacyjna bitwa jak na ósmy poziom. W tym momencie przekracza granicę 5000 już tylko i wyłącznie pociski premium, także dużo większa szansa na przebicie, chociaż tutaj można spokojnie powiedzieć, że bardzo fajnie pojawiali się przeciwnicy, ponieważ zazwyczaj miał ich bokiem, tyłem i nie było żadnego problemu z przebijaniem. Niestety w tym momencie RNG nie było łaskawe, E25 nie został trafiony na rozwalonym celowniku. Tortoise? Nie, to zdaje się nie jest Tortoise, zaraz, zaraz zobaczymy. AT-15A wybucha na oczach naszego bohatera. 5698 obrażeń, czyli zbliżamy się, być może nawet następny strzał i przekroczymy granicę 6000 obrażeń, co jak na ISA 6 to już będzie rewelacyjnie, rewelacyjnie, a gdyby się 7 udało przekroczyć, no to już jest taki, co tu dużo mówić, max tak naprawdę, bo na więcej może amunicja nie pozwolić. 5 pocisków premium, także trzeba grać przede wszystkim oszczędnie. 7 zabitych przeciwników, mamy jeszcze STRV S1, tutaj z przebiciem w dach nie będzie żadnego problemu, E25 może być problem z trafieniem, Sperrpanzer 1C, no mały dziabąk, ale raczej nie ma większego problemu go ustrzelić, no i nieobliczalna artyleria, która jest dość szybka, także jeśli teraz uda się zabić jednego przeciwnika, będziemy mieć medal Radleya Waltersa i wciąż realną szansę na medal pula. Jedzie Sperrpanzer 1C, który został wykryty prawdopodobnie przez T25/2. Zakłada, że Sperrpanzer wyjedzie tutaj, nie pomylił się, jest pierwsze trafienie, 6036 obrażeń, także nawet gdyby teraz został odprawiony do garażu, no to bądźmy ze sobą szczerzy, rewelacyjna bitwa. Jest E25, które również otrzymuje trafienie, także prawie 6,5 tysiąca obrażeń, 3445 zatrzymanych na pancerzu i wygląda na to, że Sperrpanzer zostanie odprawiony do garażu. Niestety zostają tylko dwa pociski, bardzo cenny pocisk został, <coughs> przepraszam, zmarnowany, bo się nie dogadali. IS-6 jedzie przed siebie, ma jeszcze 1104 punktów życia, także naprawdę ma spory zapas, może jeszcze popełnić jakieś błędy. E25 teraz popełnia najgorszy błąd z możliwych, zamiast się wycofać, uderzyć z innej strony. Podjechało bardzo prosto do naszego bohatera, co pozwoliło mu go odprawić do garażu. Mamy w tym momencie dziewiątego zabitego przeciwnika, zostaje tylko i wyłącznie artyleria. Dwa pociski odłamkowo burzące, przekroczył granicę 7000 obrażeń, 1500 po podświetleniu i jest realna szansa na medal pula. Artyleria właśnie wystrzeliła. Także zaczyna się pościg za Lorraine 155-50. I szósty jak na swój ciężar i swój pancerz jest dość szybkim czołgiem. Oczywiście zostaje trochę w tyle za IS-em trzecim, ale to ze względu na pancerz jak najbardziej oczywista sprawa. Dwa pociski odłamkowo burzące, no tutaj nawet jeden wyjaśnia sytuację. 340 punktów życia Lorki nie będzie miało szans w konfrontacji z czystym strzałem z pocisku odłamkowo burzącego, ponieważ jeśli trafi w gąsienicę, w działo i tak dalej i zrobi to dwa razy, no to już będzie musiał taranować. Jak się okazuje, Lorka ucieka. Tutaj widzę, że nie dogadują się, kto zabije Lorkę, także IS-6 flankuje, jedzie od drugiej strony. Jak widać na załączonym obrazku, T25/2 ma bardzo marne szanse na dogonienie Lorki. Także przejazd od drugiej strony jest jak najbardziej dobrym wyborem. Jeśli to on zabije Lorkę, będzie 10. zabity przeciwnik medal pula, no i oszałamiający wynik obrażeń 7000 na ósmych poziomach IS-em 6 przy tej penetracji, gdzie wielu już skreśliło ISa 6 do momentu, w którym dostanie buffa, jest naprawdę ok wynikiem. Oczywiście jak w każdej mistrzowskiej bitwie splot wielu wydarzeń doprowadził do tego, że udało się wykręcić taki wynik. Wiele strzałów, które nie przebiły naszego bohatera. Jest Lorka, jest wycelowana w naszego bohatera. Idealnie czysty strzał. Mamy 10. zabitego przeciwnika. Zapraszam do obejrzenia tabeli wyników.
Jeśli chodzi o wyniki, to oczywiście odznaka asa pancernego, do tego brutal, pojedynkowicz, ogień skuteczny i kuloodporny. Tak jak mówiłem, medal pula, stalowa ściana całkiem zasłużona, duży kaliber i specjalista. Oddał 29 strzałów, z czego 26 dosięgnęło celu i 23 go spenetrowało, co dało nam sumę obrażeń 7402. Otrzymał 16 trafień, tylko 2 go spenetrowały, 14 zatrzymało się na pancerzu, dzięki czemu zablokował przez pancerz 3445 obrażeń. Uszkodził każdy pojazd w bitwie, ponieważ uszkodził ich 15, z czego osobiście odesłał do garażu 10 pojazdów. Jak się okazało, miał włączone zarobki z klanu, także zarobek wynosił 265 tysięcy. Po odjęciu amunicji premium i innych dodatków wyszedł na czysto 200 tysięcy. Exp podstawowy 2308, także myślę, że na dość długi czas to będzie najlepsza bitwa IS-em 6 w historii. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Zapraszam Was również do polubienia fanpage'u na Facebooku. Link do niego znajdziecie w opisie. Zapraszam również do eSport TV. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. Bany.